Ech, tęsknię za przyjaciółmi, zaraz, tęsknię za łóżkiem. Cześć i witaj w życiu. Przed tobą cudowny okres pracy, konsumpcji i zobowiązań społecznych. Nie och, dzięki Bogu to był tylko sen, nadal jestem martwy. Jak ludzie widzą Stany Zjednoczone. Chyba znalazłam pracę moich marzeń. Czego się tak wydzierasz? Przecież zostawiłem ci klawiaturę. Kiedy przychodzisz do niego na film, ale zauważasz, że nawet nie ma telewizora. Kiedy udajesz niemowlaka, żeby przyoszczędzić na bilecie. Pakuję się na urlop, moje koty wiedzą lepiej, co chciałbym zabrać. Przed tym jak powiedziałem jej, że jest piękna i po. Kiedy napiszesz w pośpiechu icha zamiast je. Kiedy chcesz bezpiecznie przejść przez ulicę. Jaki piękny dzień. Fuj. Wesołych świąt, ludzie. Jak się czuję przed siłownią, jak się czuję na siłowni, jak wyglądam na siłowni. Kiedy słyszysz, jak twoi właściciele rozmawiają o tym, że ktoś nasrał do butów, a ty jesteś ich jedynym psem. Janusze inżynierii znów w natarciu. Kiedy lożka 10 na 10 powie ci, że jesteś dobrym pieskiem. Wynalazłem ten obrotowy talerz, nazwę go Leniwa Zuza, co to niby ma znaczyć? Dlaczego akurat tak? A jak myślisz, Zuzanno? Normalni ludzie, Kim Kardashian. Kiedy obiecujesz sobie, że już mu więcej nie odpiszesz i nagle on pisze o 8:50, a ty odpisałaś już o 8:45, jestem sobą zniesmaczona. Kiedy w końcu poszerzą tę drogę? Wreszcie. Dzień bez kompa, noc przespana neta odłączyła mama. Największa tajemnica świata, kto kupuje te rzeczy? Kiedy nudzisz się w domu. Kiedy zgasiłeś konwersację niesmacznym żartem i jesteś z tego dumny. Kiedy dziewczyna, którą kochasz, życzy ci na święta wymarzonej dziewczyny. Idealna randka. Kim Kardashian informuje swoich fanów na Instagramie o wielkim wycieku plastiku do oceanu. Byłam tak mocno skupiona na wkurzaniu się na ciebie, że zapomniałam, o co właściwie się wkurzyłam. Ciasteczka korzenne zjesz jedno, a już masz w ryju drugie. Iluzja 100. Chyba czas odkurzyć pod kanapą. To ewolucja, a ty i tak powiesz, że Photoshop. Za każdym razem.
Kiedy chłopak pyta, co chcesz na obiad i mówisz mu, że wszystko ci jedno, a on potem wraca z czymś, czego nie chciałaś. Kiedy nie chcesz otwierać wiadomości i próbujesz zorientować się, o co chodzi z jedynego widocznego fragmentu. Ale pizga, dobrze, że mam kurtkę. Kiedy mieszkasz w złej okolicy i musisz dbać o bezpieczeństwo swojego samochodu. Bitcoin? Da się to opodatkować? Ropuch, jesteśmy przyjaciółmi? Widzę cię bardziej jako rywala, bo wiesz, jesteśmy tak samo śliczni, nie do końca tak samo, ale prawie. Jak wchodzę do pokoju rodziców, gdy śpią, jak rodzice wchodzą do mojego pokoju, gdy śpię. Kiedy twoja ex próbuje wrócić do ciebie. Jak dzieci pozują do zdjęć, jak ja pozowałem do zdjęć jako dziecko. Jeśli obcy wylądują na ziemi, będziemy musieli jakoś im wytłumaczyć, czemu nakręciliśmy setki filmów, w których z nimi walczymy. Skibidi. Kiedy nie masz pieniędzy i kumpel pyta, czy chcesz coś zjeść. Nic słodszego już dziś nie zobaczysz. Szkolny konserwator, zawsze z wąsami, każdy wie, jak ma na imię, wszyscy go lubią, a on zawsze ma coś do roboty. Kiedy jesteś zły, ale lubisz kwiatki. Jeśli wchodzisz do klasy i widzisz, jak nauczyciel tak siedzi na biurku, to wiedz, że coś się dzieje. Jestem bogaty, starter pack. Kiedy grawitacja robi cię w jajo. Kiedy chcesz dać komuś dobrą radę, ale nie wiesz, co opowiedzieć, nie zapomnij zabrać nóg. Ty i pingwin, o którego masz się nie martwić. Kiedy wrzucasz zdjęcia z siłowni, żeby zdobyć aprobatę loszek, ale tylko jacyś goście piszą, że nieźle wyglądasz. Kiedy w wieku 6 lat myjesz zęby i przypadkiem połkniesz pastę, chyba umrę. Kiedy na plastelinie jest napisane 2-4 lata, a ty zjadłeś ją w 20 minut. Nikt mi nie pomaga w prowadzeniu tego domu, nikt. Dlaczego złe rzeczy przytrafiają się dobrym ludziom? W życiu trzeba mieć priorytety. Budzik dla par, zakładasz na palec obrączkę, która wibruje i nie budzi twojego partnera. Bitcoin, ja wolę mieć bezpośredni kontakt ze swoim majątkiem. Nie musisz zmieniać opon na zimę, jeśli cały rok jeździsz na zimowych. Dobra, ale tylko jedno piwo, godzina 5:45. Kiedy poznajesz przyjaciółki swojej laski, a one wiedzą już o tobie wszystko, nawet jaki masz numer buta. Kiedy próbuję przypomnieć sobie imię osoby, która przedstawiła mi się minutę temu.
Nie masz miejsca w autobusie? Noś hamak zawsze ze sobą. No to prezenty mam już z głowy, wystarczy ładnie zapakować. Kiedy chcesz w końcu zjeść i ktoś mówi, zaczekaj, zrobię ci zdjęcie. Artyści popowi, gdy poproszono ich o napisanie piosenki, która nie jest o miłości ani o tym, jak bardzo są bogaci. Kiedy Nvidia mówi, że jesteś niedostatecznie ubrany jak na fabrykę AI, ale tak naprawdę jesteś po prostu spokojnym facetem szukającym pracy. Wi-Fi nie działa, po prostu zagram w trybie dla jednego gracza, żeby zabić czas. Nie można załadować danych zapisanych w chmurze, nie można uwierzytelnić konta. Płacenie za Spotify Premium, słuchanie reklamy, zamknięcie aplikacji i jej ponowne otwarcie. Kiedy wszyscy spędzają cały czas na eksplorowaniu światów Viverse, a ty jesteś zajęty dopracowywaniem swojego awatara, bo jesteś po prostu spokojnym facetem. Kiedy naprawdę wybierzesz niewłaściwą grę Zeldę, w której Zelda jest główną postacią, Zeldę, moja droga, co na obiad? Film, Teletubisie w wersji live action wygląda dziko. Dziewczynka, chichocze, chowając się za zasłoną. Jej tata, nikogo tu nie ma. Łazienka w moich snach wygląda tak. Kobieta łapie bukiet na ślubie swojej przyjaciółki, jej chłopak próbuje uciec. Kobieta, zacznijmy to małe polowanie, dobrze. Haker ukradł wszystkie nasze dane klientów. Co powinniśmy zrobić? Zaoferuj im 6 miesięcy bezpłatnego monitoringu kredytowego, jesteś zatrudniony. Kiedy mama zostawia cię przy kasie, ale kolejka przesuwa się szybciej, niż się spodziewałeś. Kiedy boisz się wysokości, a twoje rodzeństwo nalega na kolejkę górską.